Kiedyś jeden bokser tak powiedział, że im więcej w niego uderzam, on bardziej idzie do przodu. Patryk Majewski chyba to powiedział po jednej z walk. U ciebie było dzisiaj identycznie.
No było, dokładnie tak samo było. Trafiałem go, on jeszcze bardziej nacierał do przodu, bardzo odporny na te ciosy był, no nie <laughs> powiem, no bardzo wytrzymały, kurde twardy łeb, no nie dało się go ucelować, żeby po prostu się przewrócił, no.
Czułeś kiedyś takie zmęczenie po walce jak teraz?
Nie no, myślę, że tutaj 10 rund cały czas było w tempie, także jestem bardzo zmęczony, no po tej walce dałem z siebie wszystko, co mogłem. Także no jestem zadowolony, prawda, z przebiegu i też z werdyktu, no.
No tam czasami się wdawałeś w bójki, trzeba przyznać, chociaż narożnik cały czas lewy, lewy mówił. No a te bójki jednak tam były.
No były te bójki, kurczę, z tego względu może, że cały czas mnie spychały, prawda, do obrony i musiałem wchodzić w te bójki, żeby po prostu trafiać jakieś ciosy, żeby ta walka też przechylała się na moją korzyść i bardziej w tym półdystansie trafiałem niż z kontry, także no z kontry ciężko się z nim boksowało i dlatego wchodziłem w te bójki, żeby po prostu trafiać go.
Czułeś go czasami na rękawicy, że go jakoś podłączyłeś? No bo to było takie dosyć dziwne. Czasami niektóre te ciosy po prostu, one wchodziły, a on dalej jakoś tam się, no jakoś irracjonalnie jakoś się po prostu trzymał, no.
No. Spływały po nim jak po kacze, naprawdę twardy łeb miał, no nigdy nie przegrał przed czasem, a z wieloma puncherami boksował, także no kurde do tej pory nikt go jeszcze nie przewrócił.
No tak twoja kariera, można powiedzieć, nabiera tempa. Spodziewałeś się, no powiedzmy rok czy jeszcze sprzed walki z Karapetianem, że no takiego tempa po prostu nabierze twoja kariera, no bo dotychczas byłeś tylko regionalnym po prostu no zawodnikiem.
No nie, no fajnie, że to wszystko się rozwija, prawda? Też szkoda, że 2 tygodnie przed taką walką dowiedziałem się o takim przeciwniku, no to też jest taki naprawdę wskoczyć z innego przygotowania pod innego zawodnika w 2 tygodnie na taki poziom, na innego zawodnika, myślę tutaj, że mocniejszy od Rafała. Także no też, kurczę, to taki kurde duży krok naprzód, no.
Oglądałeś walkę Tynera z Canelo?
Tak, oglądałem i to była właśnie ostatnia walka, jaką z nim obejrzałem. No też cały czas nacierał, szedł do przodu. Canelo trafiał, no nie mógł go też, kurde, przewrócić. Także no twardy ma ten łeb skubany, no.
No to pytam się o no, przyszłość, jak to w ogóle tam sobie jakoś wyobrażasz, może coś, jakieś konkrety poznamy.
No szczerze powiem, jeszcze nie mam pojęcia, no to wszystko zależy od promotorów, jak dalej będą mnie prowadzić. I no wszystko w ich rękach.
A wolisz walczyć z osobami spoza Polski, czy nie robią tobie problemy te wojny, no, walki polsko-polskie?
No w zasadzie tutaj już nie mam z kim walczyć w zasadzie w Polsce, no.
Także no bardziej chyba nie preferuję tych wojen polsko-polskich, no bo jest to takie wyniszczanie naszych zawodników, już niedługo nikt nie zostanie i co tu będzie, no co to będzie za boks? Będą początkujący boksować, po dwie walki będą ze sobą boksować wojny polsko-polskie. Uważam, że to no jest sens, powiedzmy w tych niektórych wagach, gdzie tych zawodników jest powiedzmy kilku, że prawda, jeden z drugim rywalizują, to wtedy można takie starcie zrobić, a już później na wyższym takim poziomie to nie ma, no bo się już taka górna półka robi tych zawodników polskich i już później te walki coraz bardziej nie będą miały sensu, bo nie będzie miał kto boksować.
No, wskoczyłeś do Wojaka. Z tego co widzę, po prostu zawodnicy chyba są dobrze uposażeni. W ogóle chyba ta współpraca z promotorami, z waszymi sponsorami chyba przebiega w sposób, no, dla was w porządku.
No myślę, że tak, jak najbardziej to wszystko się zacznie rozwijać, teraz od tej pierwszej walki też. Także no jestem z tego wszystkiego zadowolony, mam nadzieję, że to wszystko będzie szło w dobrą stronę.
A powiedz, dalej będziesz mieszkał w Lublinie, czy no, to, że podpisałeś kontrakt po prostu no, z grupą, jakby nie było, no, warszawską, po prostu będzie no, zmuszało ciebie do przeprowadzenia się do Warszawy?
Nie no, będę mieszkał dalej tutaj, ja po prostu będę jeździł na przygotowania też do Warszawy na tam kilka tygodni, prawda, na sparingi i po prostu, żeby też mieć taką spokojną głowę, prawda, nie latać w domu za różnymi sprawami, tylko po prostu pojechać, wyciszyć się, przygotować, nawet zrobić ten szlif formy tutaj jakiś tam ostatni tydzień i po prostu jechać na galę, no.
A gdybyś określił teraz swojego pierwszego trenera, to jest ten trener z Lublina czy Fiodor Łapin?
No mój trener Maciejewski, prawda, prowadzi mnie od 10 lat, także...
Bo dzisiaj te jego no, takie riposty takie trafne bardzo były. On tam fajnie to, że tak powiem, kontrolował jakoś tam twoją walkę.
No tak, trener Maciejewski trenuje ze mną od 10 lat, bardzo dobrze mnie zna, też jest bardzo dobrym trenerem. No tutaj z trenerem Fiodorem Łapinem dopiero tak jakby zaczęliśmy tą współpracę, no ale myślę, że ta współpraca będzie cały czas tutaj z moim trenerem Maciejewskim, no i też z trenerem Fiodorem Łapinem, że to będzie na takiej współpracy, trenerzy też się znają, dogadują się, także no powiem, wszystko tutaj uważam, że jest w porządku.
Powiedz, słyszałeś ten doping dzisiaj z trybun?
No jak najbardziej serdecznie kibicom dziękuję z całego serca, wszystkim tutaj zgromadzonym, także no podtrzymywało mnie to na duchu, dodawało mocy.
No teraz ostatnia walka akurat, Sosnowski-Rekowski. Nie pytam na razie o twoją prognozę, ale kibiców jest mniej aniżeli na twojej walce.
No bo tutaj no wiadomo, jestem z Lublina, dużo osób przyszło, prawda, na moją walkę, za co wszystkim serdecznie dziękuję. No i tutaj no kurczę, zobaczymy jak to się skończy.
Za chwilę będziemy tak sobie kątem oka patrzymy, kto wygra?
Tak, tak, <laughs> chętnie mogę zobaczyć, no.
Dobra, to powodzenia jeszcze.
Nie dziękuję.